Hejka kochani, witam was na nowym odcinku z Toki Boki. Życzę wam miłego oglądania. No, więc zaczynamy. Dzisiaj przedstawię wam moją nową rodzinkę na tym kanale. Heja widzowie! Cześć! To może zaczniemy od dzieci. To jest Maja. To są bliźniaki. Maja i Franek to są bliźniaki. Hejo! Jej, hej. Tu jest Patrycja, starsza córka. Siema. To jest tata, który nazywa się Marek. A to jest mama, która nazywa się Asia i jest w ciąży. No cóż. <clears throat> No, to pokażemy wam może dom. Tu mamy salon. Tu jest taki jakby pokój, taki trochę do czytania, taki mały. To jest nasza kuchnia. Tu mamy taki ogródek. O! No teraz pójdziemy do środka. Tu jest taki bardziej przedpokój, gdzie wiszą nasze kurtki i cała reszta. Teraz wejdziemy na drugie piętro. Więc to jest sypialnia moja i mojego męża. Tak to tu wygląda. Tu jest nasza łazienka. Skromna, mała. Tu będzie pokój naszego Bobaska. A tu jest pokój bliźniaków. Dość duży i mam tu bardzo dużo rzeczy. A teraz na samej górze będzie następny pokój i już ostatni. To będzie pokój Patrycji, ale no. Witamy w pokoju Patrycji. Tak to tu wygląda. No. To idziemy na pierwsze piętro do rodzinki z powrotem. Więc to na razie było teraz wszystko. Znacie już naszą rodzinkę. I no, za niedługo wrzucę kolejny film. Mam nadzieję, że Wam się rodzinka spodobała. Jak tak, to zostawcie kciuka w górę, a jak nie chcecie przegapić więcej filmów, to subskrybujcie mój kanał. To pa! Do następnego!